Emergency Medical Team to zespoły, które pod auspicjami WHO mają ruszać na pomoc w sytuacji, kiedy następuje zagrożenie, z reguły katastroficzne, gdzieś w jakimkolwiek rejonie świata, chociażby tak jak w Turcji parę tygodni temu. I są to zespoły, które mają udzielać pomocy osobom zaginionym, osobom ewakuowanym przez ciężkie zespoły techniczne spod gruzowisk i organizować życie i opiekę medyczną, ratownictwo na terenach, w których cywilizacja na jakiś czas uległa zatrzymaniu z uwagi na okoliczności katastrofy.
Miejsce.
Pierwsza rzecz, musi nastąpić alarmowanie ze strony kraju, w którym wystąpiło zjawisko. Czyli miejsce trzęsienia ziemi, kraj definiuje, że nie daje rady ogarnąć sytuacji, zgłasza sytuację do WHO. WHO wyciąga ze swoich komputerów listę zespołów EMT i wysyła zapytanie, czy dane zespoły są aktywne i gotowe do wyjazdu. My alarmujemy swoich członków, że w przeciągu 24 godzin wyjeżdżamy w takie i takie miejsce na świecie i prosimy o potwierdzenie gotowości wyjazdu każdego z naszych członków. Po potwierdzeniu gotowości wiemy, na ilu ludzi możemy liczyć, pobieramy sprzęt z magazynów i w miejscu, gdzie udało się nam załatwić bilety lotnicze, w przeciągu do 24 godzin zbieramy się i wylatujemy, koordynowani cały czas oczywiście przez WHO. Każdy zespół, zwłaszcza na etapie tworzenia, musi się najpierw skoncentrować na szkoleniu siebie samego, na zgrywaniu ludzi, bo szukamy ludzi, którzy są wybitnymi osobowościami, są charakterami bardzo często z lekka rogatymi, takimi zadziornymi i ci ludzie muszą się ze sobą zgrać. Do tego niezbędne są ćwiczenia, szkolenia. Tak naprawdę, jeżeli będziemy mieli już zebraną grupę ludzi, to jesteśmy prawie że gotowi do wyjazdu. Nawet jeżeli ten wyjazd nastąpiłby za miesiąc. Kwestia tego, że z każdym miesiącem, rokiem będziemy zyskiwali większą gotowość wyjazdową, bo będziemy coraz bardziej zgrani. Natomiast powinniśmy być gotowi do działań za kilka, kilkanaście tygodni. Szkoleniowe wyjazdy to już tak naprawdę pierwsza grupa zrekrutowanych ludzi wyjechała z częścią sztabu na działania w Jordanii i na granicy syryjskiej w obozach uchodźców, ale też ten wyjazd miał elementy szkolenia dla miejscowych służb ratowniczych.
Jordania i Ukraina.
Takie szkolenia są planowane, jesteśmy w kontakcie chociażby z najbardziej chyba potrzebującym krajem w naszym rejonie, czyli Ukrainą.
Z uwagi na charakter zespołu, czyli jesteśmy zespołem pomocy humanitarnej, nie wchodzimy w strefy działań wojennych, natomiast w strefie względnie bezpiecznej będziemy organizować zarówno szkolenia, jak i wsparcie merytoryczne czy osobowe medycyny na tamtym terenie. Gdzieś w planie jest również wyjazd szkoleniowo-humanitarny do Iraku i podejrzewam, w miarę zgłaszania się potrzeb będziemy również rozpatrywać dalsze wyjazdy. Rekrutacja do zespołu jest wieloetapowa przede wszystkim, bo szukamy specyficznych ludzi. Taki człowiek to musi być człowiek, który po pierwsze chce coś robić dla innych, po drugie jest zdolny to robić, czyli jest merytorycznie i fizycznie gotowy do wyjazdu w trudne warunki i po trzecie jest odporny psychicznie. Te elementy muszą grać w sobie, dlatego na początek przyjmujemy wysyłane przez internet zgłoszenia, karty jakby zgłoszenia. Potem są rozmowy kwalifikacyjne online, potem są testy psychologiczne i w końcu takim zwieńczeniem etapu rekrutacji są testy terenowe, takie jak ten, na którym obecnie jesteśmy. Rekrutacja do EMT PMM Vasco trwa w tej chwili non-stop, czyli jest rekrutacją ciągłą. Natomiast ciągły jest nabór wniosków przez internet, ciągłe są rozmowy kwalifikacyjne, testy terenowe planujemy co kilka miesięcy. Jak się zgromadzi już grupa kilkunastu, kilkudziesięciu osób, wtedy z nimi wyjeżdżamy w teren, ćwiczymy i weryfikujemy.